Się też trochę boję, czy w ogóle jakikolwiek pogląd, który się zaczyna od anty, może być prawdziwie <laughs> myślą przewodnią, która prowadzi w jakąś stronę, bo, bo ono się może zamienić po prostu w obsesję.
Pomocniczą, pomocniczą.
E, wydaje mi się, że, że takie programy budowane na anty są niebezpieczne. Ja nie chcę, nie chciałbym, broń Boże, pana posła urazić, ale przypomina mi to moją rozmowę z niewątpliwym komunistą, jakim był Władysław Bieńkowski, założyciel P P R u i tak dalej, kiedy pod koniec życia powiedział mi, wie pan, jest jedna rzecz głupsza od komunizmu, antykomunizm. I, i w gruncie rzeczy on jakoś miał rację. To znaczy jedna obsesja zamieniona przez drugą obsesję, no nie posuwa nas do przodu. I
No to się muszę pierwszy raz z panem zgodzić, dlatego że tak samo jak utopijną jest każda koncepcja zbudowana na anty, tak samo utopijną jest każda koncepcja zbudowana na pro. Otóż pan dokonał w poprzedniej swojej wypowiedzi takiego podstawienia, mówiąc o tym, że jak ci ludzie wołają Polska, Polska, to wołają w tym momencie ład społeczny, czyli użył pan pewnego określenia właśnie tej utopijnej ideologii, prawda, czy każda ideologia jest utopijna, tylko że ideologiami jakby się nie żyje.
no otóż to.
Otóż mi się wydaje, że nasz polski problem, i niestety z tej dyskusji z niego nie potrafimy wyjść, polegał na tym, że wyrzucając przed nawias to jedyne, co, jak się okazało, jest do zmiany, chociaż wcale nie takie proste, czyli niepodległość, nam się wydawało, że to jest taki raj. Kiedy już będzie niepodległość, to w tym momencie czwórkami pójdziemy do nieba i będziemy się wszyscy kochali. I strasznieśmy się zdziwili, prawda, jak odzyskaliśmy niepodległość i okazało się, że w tym momencie wszystkie problemy pozostają te same, że nie ma żadnego ładu społecznego.
Zaczęło się prawdziwe życie, po prostu.
Zaczęło się prawdziwe życie, nawet trudniejsze chwilami, bo negacja jest.
No wie pan, no to jest zagadnienie wyobrażeń o wolności. To
Tak.
Proszę panów, jeśli można, mam jedno pytanie, pytanie, które mnie dręczy od dłuższego czasu i które chciałem właśnie zadać z okazji mm, sprawy Józefa Mackiewicza, ale może nie tylko sprawy Józefa Mackiewicza.
jest, to jest, to jest...
Czy jest rzeczą normalną, że zabija się człowieka za to, co pisze?
Ja oczywiście uważam, że nie. Ja
Nie, no oczywiście,
To no to
nie, w ogóle odrzucam
że nie.
tutaj się zgodzimy, absolutnie.
to.
Nie tylko zabija, nawet wsadza się
No myślę, że to jest...
Nie wolno, ale się zdarza, a przykładem wyrok na Rushdiego.
do więzienia, prześladuje się za to, co pisze. No.
Prawda?
Tak.
Tak, oczywiście.
No dobrze, no ale mówimy, czy to pan pyta, czy są takie fakty, to wiadomo, czy to jest
Znaczy to jest do
To się,
normalne.
zaakceptowania, no nie.
to się zdarza. Czy jest normalną rzeczą, że palono czarownicę? Tak, były takie fakty, również za to, co Giordana Bruna
Nie, no, ja
A
spalono
to sądzę, że to
jednak, a
za to, co pisał.
wiemy, nie, no to wiemy, pan pyta.
jednak mnie ciągle niepokoi e, historia, a raczej początek historii e, Józefa Mackiewicza. A więc fakt wydania wyroku na człowieka, który pisał.
W polskiej historii mamy taki przykład z Mochnackim, mamy taki przykład z Brzozowskim i mamy taki przykład z, przynajmniej z Mackiewiczem. Jeszcze paru by się znalazło w tej naszej e, niewoli. E, Bardzo często pojawił się problem, czy pisarstwo nie staje się donosopisarstwem, prawda? A donos stawał się przedmiotem, jeśli nie wyroku, to przynajmniej infamii społecznej, prawda? Więc To znowu jest to zawikłanie w nasz problem niepodległości i wyzwolenia.
A więc namnożyliśmy mnóstwo pytań, odpowiedzi niewiele sobie udzieliliśmy, ale myślę, że w tym wypadku może pytania są wystarczające.
No, zgodziliśmy się, że nie zabić, nie wolno zabijać, tylko za to, co pisze.
Nie zabić, to jest tak.
No to jest jakaś konkluzja.
Dziękuję panom bardzo za rozmowę.